Witam serdecznie wszystkich spod znaku Barana. Dzisiaj robimy dla Was rozkład kart Tarota na nadchodzący miesiąc, na miesiąc luty. Moje drogie barany, mamy najpierw kartę, która jest dominującym wpływem tego nadchodzącego miesiąca i to jest trójka, trójka denarów. To akurat bardzo fajnie, ale przejdziemy do tego, co to oznacza no, w trakcie już rozkładu. Na ten czas rozpocznijmy czytanie na temat spraw zawodowych, czy też obowiązków, jakie będą Was tutaj obejmowały w trakcie lutego. I mamy czwórkę pucharów, mamy czwórkę denarów i asa mieczy. To jest ok, to jest całkiem tak zwyczajnie, bym powiedział. Sprawy finansowe. Mamy asa pucharów, mamy kartę śmierci i mamy kartę słońca, więc tutaj akurat będzie, wydaje się, że całkiem, całkiem dobrze, a nawet troszkę lepiej niż by się spodziewało. Więc tak, jeżeli chodzi o te sprawy zawodowe czy obowiązków, ja mówię sprawy zawodowe lub obowiązków, bo nie wszyscy pracują, niektórzy są na emeryturze i tutaj tak naprawdę w tym rozkładzie, w tej części mówimy o rzeczach, które codziennie, tak wiadomo, musimy stale robić, żeby no, funkcjonować, tak? Czyli no, podejmować się różnych tutaj no, obowiązków tak naprawdę. Praca jest obowiązkiem mimo wszystko, bardzo często niestety, tak, ale mamy tutaj i czwórkę pucharów, i czwórkę denarów, co sugeruje tak naprawdę, że tu nie będzie jakiejś wielkiej zmiany w tej sytuacji, tak? Tu nie będzie jakiejś wielkiej różnicy od tego, co by można było się spodziewać. Karta czwórki Czwórki pucharów tak naprawdę tak sugeruje, że będziecie też zastanawiali się z taką lekką nutką nostalgii na temat tego, co było w przeszłości, ale to nie ma jakiegoś wielkiego przełożenia na to, jak będzie wyglądała sama praca, czy same te zajęcia wasze, moje drogie barany, w tym lutym, więc to jest takie bardziej pomyślenie, a pamiętacie, jak kiedyś pracowałem tam w takiej i takiej firmie, było to i to było fajne. Takie, wiecie, wspominanie lepszych czasów. To nie ma fizycznego przełożenia, a tak naprawdę no tutaj ta czwórka denarów dominuje pod tym względem, że no wskazuje na na to, że sprawy będą takie do przewidzenia, będą bardzo podobne do tego, jak będziecie mieli wyobrażenie tego miesiąca w tej, w tej sferze. I as mieczy tutaj wskazuje, że nawet, bo będą się pojawiały możliwe, że jakieś wyzwania, może jedno jakieś konkretne takie, które was zaciekawi, które zwróci waszą uwagę na to, <clears throat> bardziej przynajmniej, ale as mieczy mówi o tym, że jeżeli będą te rzeczy do zrobienia, to sobie z nimi będziecie radzić. Może nie będzie akurat w tym wypadku jakoś super łatwo, może trzeba będzie Może trzeba będzie się jakoś bardziej do tego przyłożyć, ale też to nie będzie coś długofalowego, to nie będzie coś, co będzie się utrzymywało przez strasznie, no wiecie, przez cały miesiąc na przykład, albo nawet przez jego połowę. To jest raczej coś, co wyskoczy, trzeba będzie się nad tym skupić, trzeba będzie sobie z tym poradzić. Może to nie będzie w tym czasie łatwe i może będzie zajmujące bardzo, ale no, na pewno da się to przeskoczyć, da się to obejść, da się to zrobić po prostu i potem już będzie spokój, więc to jest takie jednomomentowe wyzwanie, z którym będziecie sobie musieli dać radę, barany. Nic, nic nadzwyczajnego i nic, co najważniejsze, ponad wasze siły. W sprawach finansowych za to tutaj widzę pozytywny, pozytywny trend. Pojawi się jakaś wasza, wasze działanie w tych sprawach finansowych, <clears throat> w tej sferze, będzie, odniesie sukces, tak? Wy może macie jakiś tutaj plan, niekoniecznie Niekoniecznie się nim dzielicie może z innymi, bo karta Asa Pucharów mówi często właśnie o takim sukcesie, taki, który troszkę skrywamy wewnętrznie dla siebie, a i na to liczymy, tak? I dążymy w tym kierunku, ale też nie jest to coś, <clears throat> co jest jawne w stosunku do innych. Przepraszam za chrypkę, ale no coś możliwe, że mnie łapie. Niemniej tutaj to... To coś, do czego dążyliście, to do, coś, do czego, co chcieliście osiągnąć, uda Wam się faktycznie osiągnąć. I tutaj widzę też, że to może być powiązane razem z tą kwestią, ale to może być też osobno, to że na przykład ten sukces taki będzie jedną rzeczą, a drugą rzeczą będzie to, co tutaj mówi karta śmierci i karta słońca. A mianowicie, że w lutym, w lutym będzie taka nowa jakość się pojawi. Może się wyklarują pewne rzeczy, może już teraz osiągniecie jakiś moment, tak, z, dzięki któremu teraz będzie już z górki, albo wręcz pod górkę, jeżeli chodzi o przychody, o jakieś dodatkowe możliwości, gdyż jednocześnie karta śmierci mówi o zmianie, tak, zmianie, ono może być na lepsze lub gorsze, ale w tym wypadku to jest na lepsze. Karta Słońca sugeruje, że po prostu teraz od tego, od momentu tej zmiany będzie łatwiej. Będzie łatwiej Wam po prostu w tej sferze finansowej. Jaka będzie tego przyczyna? No to tutaj karty mogą właśnie sugerować, że to będzie, to jest wynik waszego starania, wynik waszego działania, tak? Tego sukcesu, który osiągniecie, może coś, na co, na co się staraliście, w jakim kierunku szliście, w końcu zaczyna przynosić rezultaty i dzięki temu już teraz jest łatwiej, nie? Może, nie wiem, opłacicie jakąś wpłatę na na kredyt zrobicie, bo macie odłożoną jakąś sumę pieniędzy, no i teraz ta rata kredytu, jeżeli ją macie, będzie już, nie będzie aż tak was mocno dociskała jak, jak wcześniej. Może w ogóle się tutaj sytuacja pozmienia pod tym względem, tak? No ja mówię na, na, to na przykładzie kredytu, ale można też w drugą stronę. Może jakaś rzecz, w którą zainwestowaliście, może rzecz, w którą się postaraliście, teraz zaczyna w końcu przynosić no, dywidendy i dzięki temu też macie dodatkowe źródło no, dochodu. Może nie jakieś, wiecie, przejmujące całą sytuację i już całkowicie pozwalające wam żyć jak jakimś szlachcicom czy coś takiego. E, Może nie takie, nie, nie aż tak w taką stronę, bo tutaj to raczej jest zmiana taka bardzo pozytywna, ale mimo wszystko nie taka, że nożem uciąć i już teraz po prostu kąpiemy się w złocie. Nie. Ale, ale dzięki temu będzie już naprawdę łatwiej, będzie już spokojniej pod tym względem. Karta trójki denarów może właśnie też wskazywać, że w tym miesiącu to będzie jedno z tych ważniejszych wydarzeń właśnie, bo karta denarów mówi o takim nowym początku, albo zaczynaniu nowych rzeczy, rozpoczynaniu jakichś nowych e, spraw, albo właśnie nowej, nowej takiej jakości, która wchodzi <clears throat> do waszego życia. Więc tu mamy te sprawy materialne, powiedzmy, tak ogólnie rzecz ujmując. Więc teraz, barany, zobaczmy, jak tutaj będzie <clears throat> układało się z waszymi planami i przedsięwzięciami. Mamy ósemkę denarów, mamy rycerza denarów, no dużo denarów i czwóreczka, czwóreczka buław, bardzo fajnie. Teraz popatrzmy, jak będą się układały sprawy związane z kontaktu z bliskimi, z ukochanymi, może właśnie <clears throat> osobami, które byście chcieli, żeby były tą ukochaną osobą, tak? No mamy luty, więc wiem, że nie wszyscy może aż tak bardzo się koncentrują na tym, na tej dacie czternastego lutego tych walentynek, ale część z was na pewno tak. I mamy tutaj cesarza, mamy trójkę, trójkę pucharów, bardzo fajnie, i mamy także kartę asa buław. Dobra, możemy się zatrzymać tu. Więc jeżeli chodzi o wasze plany przedsięwzięcia, jeżeli macie jakieś długofalowe przedsięwzięcie, coś, co wiadomo, nie, nie, nie zaczyna się w ciągu dnia i nie kończy po tygodniu na przykład, tylko coś, co cały czas trwa, to może być takie przedsięwzięcie jak utrzymywanie się tych waszych postanowień noworocznych cały czas, może trzymania się nawet diety, to też jest przedsięwzięcie, tak? Albo chodzenie na jakieś zajęcia czy coś takiego. Tu będzie jak najbardziej postęp.
To będzie trwało, będzie się udawało, to nie będzie, wiecie, jakiś tutaj diametralna, idealny sukces wielki, tak, tych przedsięwzięć, ale one będą szły, dalej się toczyły, nic im nie będzie przeszkadzało, będziecie ich doglądywali, będzie to szło w dobrą stronę, nie ma się tutaj specjalnie czym martwić, jest, jest ok, jest dobrze i to bardzo fajnie. Ale mamy tutaj inny plan, mamy tutaj karty, które mówią o jakimś konkretnym planie, który macie na luty. To może być wiele rzeczy, tak? No, każdy ma jakieś plany na miesiąc tutaj, żeby zobaczyć, może zrobić coś, osiągnąć, tak? W końcu może posprzątać ten garaż, tak? Chociaż nie wiem, czy w lutym to jest aż taki dobry czas na to, ale no wiecie, jest coś do zrobienia i tutaj widzę, że będzie taki diametralny praktycznie właśnie konkretny sukces jednego planu. Czwórka, <clears throat> czwórka buław właśnie mówi o takim jednym konkretnym sukcesie, który będzie powodem do radości, który, który da wam właśnie taki, no nawet możliwe, że będzie tutaj okazja do świętowania z racji tego, że to się udało. Może to też być na przykład, nie wiem, może planujecie wyjazd, może ferie w tym czasie będą i akurat ten wyjazd może nie będzie to jeden konkretny sukces jednego dnia w jednym momencie, tak? Ale właśnie tego przedsięwzięcia, tego planu wyjazdowego będzie to świadczyło, że ten urlop pójdzie bardzo fajnie i będziecie bardzo z niego zadowoleni, nawet troszkę bardziej niż byście zakładali, że pójdzie. <clears throat> Patrząc dalej, mamy właśnie tą sferę uczuciową w takim ogólnym pojęciu. I tutaj karty wskazują na to, że no, będzie konieczna wasza jakaś inicjatywa w tej, w tej materii, więc jeżeli na przykład jesteście z partnerem i planujecie, i no wy konkretnie, tak, wy chcecie zaplanować sobie jakąś, przeżyć jakąś wspólne przeżycie bardzo przyjemne, jakąś romantyczną kolację, weekend, coś takiego, to faktycznie tu konieczne będzie, żebyście to wy wyszli z tą inicjatywą, żebyście wy byli tą sprawczą osobą i jeżeli macie takie, takie plany, to faktycznie one dojdą do skutku i będą naprawdę fajne, naprawdę przejdą, no dużo radości będzie w tej, w, w ramach tego wydarzenia. To też może świadczyć o takiej sytuacji, że no, szukacie kogoś bliskiego albo zaczynacie drogę do poznania jakiejś osoby, zaczynacie też może relacje dopiero, jesteście na początku swojej drogi, nie jesteście jeszcze, wiecie, dwudziesto, z dwudziestoletnim stażem małżeństwem. Tutaj może być właśnie taki nawet moment trochę przełomowy, kiedy no, z tą osobą spędzicie naprawdę jakiś fajny czas albo wejdziecie jakąś fajną interakcję, która no, po prostu będzie radosna, tak? Będzie fajna i przyjemna, ale też ona będzie takim początkiem czegoś dalej. Właśnie to może być też właśnie ten początek czegoś nowego, początek czegoś znaczącego, czegoś wielkiego, tak? E, więc no, taki moment przełomu w tej sytuacji będzie, tylko że to on też będzie musiał poniekąd wychodzić od Was, e, więc dlatego mówię, że tutaj takie aktywne poszukiwanie by trzeba było, jeżeli jesteście dopiero na tym etapie, albo jeżeli jesteście na początku swojej drogi, to żeby może zasugerować coś, wyjść z jakąś inicjatywą, może zróbcie sobie wspólny weekend gdzieś poza miastem albo w mieście, do innego pojedźcie, city breaki i takie rzeczy, albo po prostu romantyczną kolację, wyjście do kina, no coś takiego, co wy musicie zasugerować jednak. Może ta druga strona będzie troszkę nieśmiała, może nie będzie miała też pomysłu, może będzie zalatana, no mogą być różne powody. Nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście, wiecie, wy też tutaj wyszli z tą inicjatywą. To jest troszkę konieczne, tak? Tutaj to działanie jest konieczne, żeby faktycznie to miało miejsce. Jeżeli za to rozmawiamy tu o sytuacji niezwiązanej z sprawami romantycznymi, tu widzę też, że wy będziecie osobą, dzięki której wydarzy się jakieś fajne przeżycie takie z przyjaciółmi, z bliskimi, może wy zorganizujecie jakieś wyjście gdzieś, może spotkacie się właśnie z jakąś przyjaciółką, przyjacielem w bardzo miłej atmosferze i będzie tutaj też myślenie o tym, żeby zrobić to jeszcze raz. Może z partnerem, partnerką razem zaprosicie jakąś inną grupę znajomych do siebie na obiad czy kolację, wiecie, spotkacie się po długim czasie, bo to rzadko kiedy się zdarza i tutaj akurat to będzie sukces, taka impreza, kolacja czy coś takiego i będzie wtedy może w drugą stronę zaproszenie, że ta druga, e, druga ekipa, tak? <laughs> druga, druga parka, czy tam trzecia parka, zależy jak to będziecie się spotykali, będzie też organizowała to w drugą stronę i będziecie na to zaproszeni, więc tutaj jest możliwość takiego przełomu, możliwość stworzenia czegoś, co potem będzie w przyszłości jeszcze owocowało, ale konieczne jest Konieczna jest inicjatywa z waszej strony, jakieś zaangażowanie, tak? Ale teraz zobaczmy dalej, o czym tu mówią karty, jeżeli chodzi o na co zwrócić uwagę, tak? Na co karty chcą, żebyście zwrócili uwagę. Mamy ósemkę buław, mamy kartę siły i mamy kartę szóstki mieczy, a to takie ciekawe spostrzeżenie, tak? Ciekawa, ciekawa sprawa. I teraz tak. Wasze zdrowie, o, piątka buław, piątka buław to trzeba będzie skomentować. Ewentualna przeszkoda, trudność, e, karta gwiazdy. No to ja już mogę w tym momencie powiedzieć, że karty nie e, przedstawiają dla Was barany, żeby w lutym pojawiło się jakieś wydarzenie, które było złe, tak, które byłoby, można by było uznać za przeszkodę.
Ta karta Asa Mieczy, tutaj ona mówi o jakichś takich wyzwaniach w ramach tej pracy, ale no to są rzeczy, które się zdarzają. To jest nic, to nie jest nic ponad normę, to nie jest nic nadzwyczajnego. Jeżeli chodzi o to, to tu nie ma żadnej przeszkody z zewnątrz, tak? Ja zawsze mówię o przeszkodzie z zewnątrz, czyli czymś, co się by wydarzyło tak wam, a nie przez was, no bo każdy jest w stanie <laughs> sobie zrobić pod górkę. No mam nadzieję, że wy, barany, nie macie takiego, takiego planu. Nawet wbrew kartom można sobie pokrzyżować plany, nie? Samemu. <laughs> To się zdarza niestety, to się zdarza. Ale tutaj nic z zewnątrz nie będzie nadchodziło, wręcz okoliczności będą bardzo sprzyjające. To się wiąże właśnie też z tą kwestią może finansowymi. Karta Słońca i karta Gwiazdy są bardzo są ze sobą spokrewnione, no bo Słońce jest gwiazdą, tak? Mimo wszystko tutaj ta symbolika przesiąka, więc nie ma żadnych przeszkód, a rada tutaj kart czy też pozytywny wpływ. I tutaj mamy ciekawe, bo mamy piątkę mieczy, która sugeruje, że no ona nie jest najbardziej pozytywną kartą, więc w sytuacji, jak jest tutaj rada kart, ja bym to właśnie wziął za radę kart, to mamy dwie rzeczy. Po pierwsze, one nie będą jakoś dominujące, tak? One nie będą jakieś dominujące w tym, w tym miesiącu dla Was, ale mogą, mogą się zdarzyć. Więc i one będą raczej takie drobne, bo w momencie jak nie ma przeszkód, no to też ta rada nie jest aż tak, nie ma aż takiego mocnego przełożenia. Ta piątka mieczy w tym momencie oznacza, żeby um, nie być kłótliwym tak naprawdę. Tak, w takiej dużej, w dużej uproszczeniu. Jeżeli na waszej drodze w lutym ktoś będzie tutaj e, troszkę szukał zaczepki, albo będziecie widzieli, że może partner jest w trochę złym nastroju e, i tak wiecie, jest taki trochę nabuzowany, e, z tą, e, że gotowy do jakiejś tutaj utarczki słownej, e, to odpuścić sobie na chwilę, tak? Być tą bardziej wyrozumiałą stroną, poczekać aż ochłonie, a nie, na pewno nie dokręcać tutaj śruby, jeżeli będzie jakaś taka sytuacja. To taka prosta rada, ona też mówię, nie ma tutaj dalej przełożenia w całym rozkładzie, więc nie wiąże się z jakąś konkretną sytuacją. Tutaj po prostu jest właśnie takie spostrzeżenie, w które, że w dobrej, znaczy w drobnej sytuacji takiej, może nieprzełomowej w żaden sposób, może mieć miejsce i to tylko od, odciąży Was od jakichś ewentualnych przeszkód i problemów dodatkowych, które mogłyby się pojawić z racji tego, jakbyście jednak, wiecie, no tutaj chcieli um, troszkę bardziej podrążyć temat i um, Jak ktoś tutaj dąży do jakiejś zaczepki, on pewnie nie będzie tak naprawdę chciał, tylko to będzie kwestia sytuacji, a wy jak sobie troszkę odpuścicie i wrócicie na przykład na następny dzień do tego samego tematu, to będzie zupełnie inna rozmowa. Czyli jest taki jeden moment, będzie w tym lutym, kiedy no, będzie można się pokłócić, ale będzie można tego uniknąć. I teraz wracając do spraw zdrowia. Piątka buław. Tak naprawdę świadczy o tym, żebyście no, się nie forsowali, tak? Że wasza, wasza odporność może nie być e, najlepsza w tym czasie, e, więc dobrze się ubierać do pogody, tak? Nie robić sobie, nie wiem, spacerów w zamieci śnieżnej, e, uważać na siebie, jak jedziecie na jakieś właśnie, nie wiem, ferie i będziecie na tych nartach jeździć, czy na tych sankach, to uważajcie na siebie, tak? Nie, nie forsujcie się, nie, i pojedźcie sobie na tą oślą górkę, a nie na, wiecie, na trasę, która będzie miała trzy tutaj czaszki trudności <laughs> i troszkę ewidentnie jest ponad wasze siły. No wiecie, uważajcie na siebie, po prostu. Naj, najzwyklejsze, najzwyklejsze spostrzeżenie kart, bo no może możecie w tym momencie faktycznie sami sobie zrobić pod górkę. Na spostrzeżenie kart, na co zwrócić uwagę tutaj w tym wypadku. Karty mówią o tym, że to będzie całkiem spokojny, mm, spokojny miesiąc, jeżeli chodzi o jakieś wydarzenia takie tutaj zajmujące w pracy, nie będzie jakiegoś wielkiego obłożenia i tak dalej, i tak dalej. Karty radzą, żeby to, co macie do zrobienia, te swoje plany jakieś e, takie konkretne, zrobić jak najszybciej. Jeżeli się pojawiają jakieś rzeczy do zrobienia, nie odciągać tego, nie rozkładać tego na następny tydzień, na następny tydzień. To będzie miało po pierwsze dobre, mm, dobre przełożenie na to, że no, po prostu nie, rzeczy nie będą zwlekały i szybciej będą zaadresowane, tym może lepiej na tym wyjdziecie. Ale też ważna rzecz jest taka, że dzięki temu, jeżeli zrobicie wszystkie te rzeczy szybko, a będzie taka możliwość, żeby je zrobić wcześniej, a nie rozkładać w czasie, będziecie mogli też sobie potem zrobić po prostu taki czas w spokoju. Może uda się na przykład Wam w tydzień, w tygodniu jednym jakimś czy drugim nawet e, zrobić wszystko, co macie do zrobienia i potem cieszyć się weekendem spokojnym, naprawdę. Czyli tutaj jest taka rada o organizacji czasu, a raczej do mm, rozwiązywania problemów, czy może na tutaj nie, niekoniecznie problemów, ale em, robieniu rzeczy na zapas poniekąd, żeby potem móc korzystać z tego wolnego czasu, który się Wam uwolni, tak? Dzięki temu, że już wszystko jest zrobione. Taka prosta rada, bo tak naprawdę tu nie ma żadnych innych e, trudności. Tu jeszcze takie dwie inne rady były e, wspomniane.
Ale to jest taki ogólny, ogólna taka sugestia, że w lutym będzie można tak robić i to będzie o wiele lepsze. Też podkreślam tą jedną rzecz, że jeżeli szybko będziecie się zajmowali pewnymi sprawami, to mogą, efekt może być lepszy niż jakbyście je rozciągnęli go w czasie. Więc tu też brać to trzeba pod uwagę. Dobrze, barany, bardzo fajny luty Wam się rysuje. Kwestie finansowe będą szły w lepszą stronę, to naprawdę ważne. Może być przełomowa jakaś sytuacja w tym Waszym życiu, nawet uczuciowym, więc spokojny weekend, spokojny miesiąc zawodowo, spokojnie. Uważajcie na siebie, nie, nie wciskajcie guzików odpowiedniej osoby, jeżeli faktycznie widzicie, że to na nią źle wpłynie. Na następny dzień można z nią porozmawiać, będzie o wiele lepiej. Tak czy inaczej, fajny miesiąc, życzę Wam tego. Ja jestem Kosma Mykowski, bardzo dziękuję Wam za Wasz czas i mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki, pa!